Hej, cześć, siemanko, z strony ewk6 Ewek i witam was w najpierw ogłoszeniu, nie? Bo tutaj pierwszy odcinek z FNAFa drugiej części oczywiście. Tutaj trzeba ogłosić to, że nie udało wam się wbić tych 300 subskrypcji na moim kanale, więc nie będzie FNAFa Help Wanted, ale nie, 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 nie ogólnie. Nie będzie go na VR-ze. I odbierze mi to zabawę, ale to jest nieważne, bo to nie jest ważne. Mam zajawę na to, żeby przejść wszystkie FNAFy, no to przejdę ja, nie? Z VR-em czy bez, kij z tym. I komando mówi, że mam nie mówić, nie? Że muszę sobie... Ciul, nie chcę tego pisać, tylko chcę normalnie mi ten, no. Tutaj na żywo to mówić, nie? O ja mówię... Jeden... Streamerek się dowala do tego, że Roblox się już skończył, że w polskim YouTubie. Jakoś on tylko wchodzi na odcinki z Robloxa i tylko to pisze, więc no... Nie wydaje mi się streamerek. No. Zastanów się, gdy coś napiszesz, bo wchodzisz na odcinki z Robloxa i mówisz, że nie ma, a no wchodzisz jakoś, no. A na inne, na przykład właśnie z FNAFa tutaj nie wchodzisz, więc po prostu ogarnij się i zamknij łeb po prostu. Więc no, nie wiem. Powiem tak, łapka w górę, sub z dzwonem, komentarz, Discord i zapraszam do oglądania, miłego oglądania drugiej części i co, no. Miłego dnia i widzimy się, no w sumie to za sekundę się widzimy, bo właśnie teraz. Siema. Hej, cześć, siemanko, z tej strony ewk6 Ewek i witam was w kolejnym odcinku z FNAFa, ale drugiego. Widzowie, ja się tego. I miałem cutscenkę, bo nie wiedziałem, że jak wejdę od razu tego we FNAFa, to ja mam cutscenkę, zapomniałem o tym totalnie, ale miałem po prostu, byłem w Fredim i byłem w Fredim po prostu, nie? I mogłem się kręcić, tam była Chica i nie wiem, Bonnie, nie wiem, nie pamiętam, czy to się pojawi jeszcze raz, ale witam was bardzo serdecznie we FNAFie 2, w kolejnej części z naszej serii. Nareszcie nam się udało przejść pierwszą noc. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. My, jak klikam New Game. O, Grand Reopening. Kolejne otwarcie. Vintage Pizzeria given new Live, live. Come be a part of the new face of Freddy Fazbear Pizza. Nie wiem, nie doczytałem. Nie doczytałem, nie wiem. To jest oczywiście pierwsza noc, znaczy, no pierwsza noc, żeby się... Gdzie jest ta marionetka? Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu tutaj, czy Custom Nighta robimy na live'ach, czy mam przejść na odcinku Custom Nighta. Co to? Kurwa, jak się boję. Piąta. Zaraz powinna być szósta, nie? Na sobie tą marionetkę. Tu już wkracza marionetka i tutaj też wkraczają minigierki, nie? Ej, tak jak jest ten Pizza Fazbear Simulator, nie? Tam Fazbear Pizza Simulator, czy jak tam? Ta dziwna część? To ona kurwa jest straszna, widzowie. Kurwa, nie wiem. Na pewno no, nie jest straszniejsza od czwórki dla mnie. Bo jak oglądałem Nexa na przykład, oglądałem. Właśnie jak u Nexa oglądałem sobie FNAFa. Marionetka! O, w dupę. Wyskoczy mi ktoś. Dobra. Huh. Nie będę skakał, że tak jak w szóstej nocy w pierwszej części albo nie wiem, w piątej, nie? Nie będę skakał i o, ale super, a! Bo no come on, no to jest łatwa część, znaczy no, łatwa noc. Teraz już jest trudniej, bo będą mi kurw wyskakiwać frajerzy jedni. Dawaj. Tu jest marionetka. Od razu już.
Tutaj muszę być cicho też, nie? Nie mogę krzyczeć. Dobra. Git. Dobra, nie wiem, co się dzieje. Dobra, nadal jest Chica. Mogę trochę tutaj spędzić czasu, nie? Bo nikt mi nie będzie wyskakiwał, nie? Dobra, tu. Jedna bateria, ale... Kurde, nie wiem, o co jest ta bateria, bo ona się nie kończy. Chica może być w wencie teraz. Chyba, że tutaj coś wyskakuje, jak się skończy. Bateria w latarce. Ej. Mogło być tak być. O. Nie to! Debilu! Nie wyskakujesz mi. Dobra. O fuck. Fredziak. O, chyba Freddy sobie poszedł, nie wiem. Balloon Boy, nie przychodź tutaj. Już flashlighta nie mam. Znaczy baterii w latarce. O co z tym chodzi? Co jest? Czemu? Dobra, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Kurwa, co je? Dobra. Uff, dobra, widzę, udało nam się. Uff. Jak się cieszę. Dobra, ej, spróbuję trzecią. Ej, minigierka! Ej, właśnie to mi się pojawiło na samym początku, widzę. Tylko ja ustawiałem OBS-a, żeby nagrać wam to, nie? Patrzy, Bonnie się na mnie patrzy. Chica tak samo, co jest? Co się stało?
O, o! Znika. A mini... A kiedy będą mini gierki? W dupę ten dźwięk. It's me. Aha, night 3. Właśnie nie pamiętałem, o co chodzi z tym. Ale będą minigierki, nie? O tej nocy jak przyjdziemy, nie? Ona się tak trochę rusza, nie? Fuck, Balloon Boy. Będzie! Kurwa Chica! Wiedziałem, że ona tu będzie, wiedziałem. Dobra. Na razie git. Ale... Nie, no nie wiedziałem, że akurat ona tu będzie, ale wiedziałem, że któryś tutaj wejdzie mi, nie? Nie, za późno, za późno, kurde, come on. Ej. Co jest? Ej, udaje mi się. Kurwa, marionetka ma... Jezu, ale było tylko trochę. Teraz mi wyskoczy jakiś śmieć. Nawet nie. Jest git. Dobra, piąta w nocy. Dobra, nakurwianie w tego śmiecia, nie? W foksiarza. Światłem. Nakurwiam nie wiem z ile razy. Dużo razy nakurwiam, nie? Jest! Ja pierdolę! Ej! Nie, słuchajcie, foksiarz wyskoczył i była szósta w nocy, kurwa. Jakie mam jebane, kurwa, szczęście. Ja słyszałem "Aaa! Aaa!" Takiego, on ma zawsze taki dźwięk, co, nie wiem, co ja odpierdam, ale on ma zawsze taki dźwięk, nie? I... O! Takie "Aaa!"
Golden Freddy! Nie pierdol, że on mi wyskoczy teraz. Ale on ma zawsze taki kurwa dźwięk, nie? I oni chyba wiedzą, że Freddy to nie on. I akurat była 6 w nocy. Olek kiedyś tak pisał na serwerze, że mu Foxiarz w pierwszej części wyskoczył. O, it's me. Że Foxiarz mu wyskoczył wtedy, kiedy szósta była. Miałem tą samą sytuację. Pozdro Olek, teraz zginę jak chuj. Ale w tym momencie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz z dzwoneczkiem oczywiście i wbijajcie na Discorda i Instagrama i piszcie komentarze dla zasięgu. Wbijajcie na TikToki, na wszystkie inne serie. I zapraszam was na live'y i do następnego odcinka z czwartej nocy. I mam nadzieję, że wam się podobały trzy noce, więc w niego i siema!